Każda chwila jest wartością. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania. Wiem, że sprostamy temu, co niesie życie. Wiem, że starczy nam sił. Wybory są szczególnym czasem. <laughs> I wierzę, że my jesteśmy w stanie zmienić Nową Sól. Wspólnie z Wami zmienimy Nową Sól w nowoczesne miasto. W to wierzę i wiem.
Na sobie to doświadczyłem. Ileś razy musiałem jechać z sobą do Warszawy, ileś razy do marszałka. No, nieraz czekaliśmy kilka godzin na pana marszałka, ale to się zawsze nam udawało. Wiem, że zawsze konkrety, wiem, że zawsze konkrety były no, w jakiś tam sposób wydzierane od pana marszałka, ale to nam się jednak opłacało. Ja wiem, że sama byś tego nie zrobiła. Za tobą naprawdę stoi bardzo silna drużyna, która cały czas będzie cię wspierała.
Nie mówmy o parytecie, mówmy o jakości pracy, pracy społecznej, samorządowej, politycznej, o pracy na rzecz mieszkańców.
Wspierała.
Z Małgosią łączy mnie imię, przyjaźń, praca i współpraca. Wspieram Małgosię, namawiałam do tego startu, dawałam argumenty, utwierdzałam w podjętej już decyzji. Szanowni Państwo, jestem przekonana, że Małgosia potrafi zapewnić ten właściwy poziom relacji społecznych, chciałoby się powiedzieć ojcowskich, matczynych, naszych mieszkańców z administracją samorządową. Bo istotnie rozwój, gospodarka, nauka, kultura, wszystko jest ważne, ale to wszystko dotyczy nas, mieszkańców. To nasi mieszkańcy muszą ponownie uwierzyć w swoją godność, w jedność, w dumę bycia nowosolaninem. I takie warunki do pracy, współpracy i taką relację mieszkańców zapewni Małgorzata Szablowska.